No i teraz jak oni nie wygrają, to dwóch albo trzech Polaków ma quala.
Strefa na... On ma 0 maca, a strefa jest do góry.
Nice, Purchawa ma qual! Purchawa ma qual!
Proszę.
Pokaż. Purchawa ma qual!
Jest!
Mixon Artur qual! Jabłko Karma qual!
Co jest? Let's go!
Co jest? Zajebiście, zajebiście Wiko i JXD. Chyba nie wyprzedzili Purchawy, nie? 129 punktów, mogli nie wyprzedzić. Zajebiście widzowie.
Widzowie, Prajgę.
Pogers. Widzowie Prajgę.
Daj szybko
Może Artur powtórkę zrobi. Ostatnia gra dzisiaj. Top 17, 31 osób przy życiu. Spiasz! Spiasz 112 punktów. Widzimy, że 150 ponad tutaj Serge'a nabitego. Jeszcze Sadi go obiega. Na high grandzie Stompy i U. Zobaczmy. Stompy teraz pikuje. Na razie na spokojnie. Tam widzimy, że duo partner również cały czas szuka jakichś fragów. Oni tych punktów nie mają zbyt wiele. Mixon z Arturem na low grandzie. Bardzo, ale to bardzo mało HP na ich koncie. To jeszcze nieopodal Trzownik z Kanoxem. Mixon followuje teraz Artura. Bez buildsów żadnych. Panowie będą musieli szukać zaraz jakiegoś refila. Zobaczmy, high ground przejęty przez Kowaksa razem ze Zroxem. Oni tylko i wyłącznie 63 punkty na ich koncie. 80, 14 teamów przy życiu. 26 osób. Pixie teraz zaczyna szybko farmi jakieś materiały. Widzimy, że ma tylko i wyłącznie 13 buildsów.
Mixon zabija.
Mixon z fragiem, Artur dobija. Zajebiście, będą mieli jakiś refill. Teraz Pixie wjeżdża na plecy.
Niech ten Pixie też się wywali.
Pixie, problemy. 20 HP na koncie, bardzo mało materiałów. Artur dead, Trzownik dead. No nie wygląda to najlepiej, nie wygląda to najlepiej. Top 11.
Oj.
Mixon 127 punktów. O kurde.
To 129.
Bardzo blisko, bardzo blisko Purchawy. Robab kebab. Kanox dead. Czyli Kanox z Trzownikiem żegnają się z Grandsami. Szkoda. Ale oglądamy dalej. Zobaczymy, co u pozostałych. Tutaj Fork podmieniany. Robab kebab cały czas. On ma bardzo dużo punktów.
Jaki?
No oni tutaj nawet jakby przegrali, to by mieli kwala.
Jabłko żyje.
Jabłko, ja muszę zobaczyć. Jabłko 126 punktów. Ja pierdzielę, są sami Polacy obok siebie.
Ale tu jest każdy close.
No ktoś na pewno kwala z Polaków nie zrobi, ale ktoś zrobi.
O kurde.
O, ale teraz Ju na plecy! A to źle, bo on też ma dużo punktów. Gini. Dobrze, ginie.
Tutaj.
Ginie!
Się wywali, nie może 129.
Jabłko może go zabić. Mixon dead. Nie. A to Karma.
Wywal, nie. Zabij go teraz.
Nice! Karma z fragiem. Karma 129.
Zabił. On zginął od zona stąd też.
Jabłko jeszcze żyje. Jabłko będzie miał kwala 100%.
ANTEK 41.
Jabłko qual!
5 ma dzisiaj urodziny.
Dobra, jabłko 100% qual, widzowie.
Niech ktoś zrobi.
Mamy kolejnego Polaka w Grandsach. Już czwarte duo.
Japczan, let's go.
No to jeden Polak w sumie.
Niech ten Robab zrobi wina i tyle. To Purchawa będzie miał kola pewnie.
Co jest? Jest jeszcze ktoś z Polaków?
Jabłko.
Tylko. Ale jabłko już ma, mi się wydaje.
No albo Japczan, albo Roba.
Ale niech zrobi jeszcze jakiś punkcik.
Ale Purchawa ma 129.
To niech ten gościu na górze wygra, bo on i tak ma kwala.
No.
Tak, niech on wygra, to będzie miał jeszcze Purchawa kwala.
Chyba.
No raczej tak. Dawaj kurde, robab kebab, widzowie Pepo Cheer.
Nie no,
Prosiu, prosiu.
Jabłko albo robab kebab, niech nikt inny nie robi kwala. Co on tu robi?
Ja jestem zdecydowany.
Pa, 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 co jabłko świruje. A tam Nie, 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 ktoś mi wjeżdża. Jakiś banwise. Robab kebab mocno pobijany. O kurde. Proszę. Nice!
Nie no. Oni...
Czemu nie nice? Ten Kirby nam nic nie zmienia.
No.
Niech się zabija. Jeszcze jabłko żyje, nie? Jabłko solo i oni. Jabłko dead. Jabłko 100% qual. No i teraz jak oni nie wygrają, to dwóch albo trzech Polaków ma quala.
Strefa na... On ma 0 maca, a strefa jest do góry. Oni nie mają szans wygrać, bo 0 maca, a strefa jest do góry, pa.
Ale ci z góry muszą wygrać, żeby...
No oni muszą wygrać, wtedy ma Purchawa qual.
Nie wygrają.
Nice, Purchawa qual! Purchawa qual!
Proszę.
Pokaż, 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 Purchawa.
Powiedz, powiedz.
Purchawa qual!
Jest!
Mixon Artur qual! Jabłko Karma qual!
Co jest? Let's go!
Co jest?
Jakie oro, ty!
A czemu oni nagle mają 150 punktów?
Go!
Co tu się dzieje?
Nagle wszyscy koala zrobili.
Let's go.
Daj teraz kody.
Mamy to!
Macie to! Super!
Let's go!
Zajebiście, panowie! Jak tam dzisiaj? Psycha odpoczęła?
Kurwa, Jezus, jaki klacz, jaki klacz to był. Trzy las mecze.
Masz na Twitterze?
Co?
No klacza.
Nie no, że patrz trzy ostatnie mecze.
A, top 8 3 fragi, top 6 2 fragi, top 6 2 fragi. Zajebiście, panowie. Nie no kurde, oro, oro.
Jezus.
Mixon drugie grancy?
Si.
Grand Royale raz zrobił.
No i... Nie no, ale jeszcze chyba raz miał zwykłe.
Miał zwykłe?
Tak? A to mogę się mylić.
Miał trio po reboot rundzie, po zagranych 30 rebootach.
Miał trio po reboot rundzie, ja pamiętam, no. Dobra, okej, no i zajebiście. Dobra, Artur, kurde, to już drugie z rzędu. Czy trze...
Drugie.
Drugie, drugie, drugie.
Drugie, drugie.
Zajebiście, zajebiście, panowie, super. Wiecie, co latacie w grancach?
Dwóch. No
Tak.
Samo.
Fortnite, na 100%. Nie odpuścimy tego, nawet jak są ci Francuzi.
To walicie ich na dziurę wtedy.
Nie no, nigdy tam nie, po prostu napiszę im po prostu, że będziemy się grifować nawzajem.
Ta, że jest pieprzali.
Nie no, bo ten spot działa tak, że jak lecą dwa teamy, to żaden ma obaj top 40.
No i super. A jak ADN dzisiaj, bo tam się dostali, to potem chillowaliście chyba, nie?
No potem to już jest luzik, żeby lutować było przynajmniej. Bo tak to tacy napięci, żeby nie było tego, żeby nie było podjazdu.
No, no i... No i klaska, dobra, kurde, zajebiście! Ej, mega się cieszę, nie? Ty, Artur, no, unwashed, unwashed. I to już ten.
No to chyba już wiadomo.
No, a skorzystaliście z tym spika, czy nie?
Tak.
Mhm.
Serio?
A ja cały czas jestem na TS-ie.
Tak.
Let's go! A wiecie, że go nie miałem dostępu?
Jacob Team Speaker NG.
Nie miałem dostępu i wykupiłem za 4,40. Dobrze.
Dolarów czy złotych?
Nie, złotych, złotych, opłaciło się, opłaciło się. Za jednego dolarka, bo tam napisał Mixon, ja mówię, kurde, obiecałem im tego Discorda, mówię, szybko idę wykupić, nie? Hames był świadkiem.
No dobra, to dzięki, no to w sumie to tak pośrednio nam pomogłeś.
No spoko, spoko.
Potwierdzam.
No i zajebiście, zajebiście.
No jeszcze nie wiecie, że 10% z Grandsów do Jacoba leci.
No, jeszcze nie wiecie, że to 4,40 to 10% was kosztowało, nie? Nie, dobra, zajebiście. Zajebiście, panowie, super. Super, mega się cieszę. No tak nawet bym powiedział, że bez oporu, no tutaj top 3 tak naprawdę w tabelce, tak? Więc to...
Kurde, ale mieliśmy taki problem, że zabijaliśmy cztery pierwsze mecze, zabiliśmy jednego chłopa, a drugi uciekał z grapplerem.
A...
I mieliśmy cały czas tylko jedna osoba grappler.
Prawda, no my widzieliśmy tam miejsce trochę... Tym Mixon to się nawet na Twitterze nie... A to nie ten Mixon.
To nie Mixon. Ale i tak to powinno być też.
Właśnie ty, Mixon, jesteś... Wiesz, że ja tego Mixona zaprosiłem na początku na turniej?
Naprawdę?
Tak, ale bardzo w porządku się zachował, bo od razu mi napisał, ty nie ten Mixon jak coś. A ja mówię, o, dzięki wariacie. Mega spoko widzę, no naprawdę, mega spoko tamten Mixon był. Nawet bym powiedział, że mógł być bardziej spoko niż ty. Co, Artur, jeszcze mówiłeś? Opowiadaj, opowiadaj.
Mówiłem, czekaj, co mówiłem? A, że Mixon tak legitnie strollował prawie to. Bo pierwszy mecz to oddał prawie Purchawie wina, w tym tam top 2 zrobił 50 punktów Purchawa. No ale jakoś się udało.
No. To prawda. A ja mam pytanie.
Co?
Co ci się stało z PC?
No mam 100 FPS-ów w lejcie, jara mi się komputer, nie mam boosta, normalnie jest tragedia. Ale to przedstaram już, no ja mam tego peceta od czasu, kiedy Luki mi pożyczył peceta.
Czyli bez buścika gorzej.
Pamiętasz takie czasy? Po World Cupie Luki mi dał swojego starego...
Luki ci pożyczył PC-ta,
Nie, Luki mi dał starego peceta po World Cupie i potem kupiłem nowego. To tak mi chyba składy były wtedy.
O ja pierdzielę, to turbo ten.
No ja czekam. Mam nadzieję, że teraz przyspieszą tutaj organizacja do...
Aha, bo to oni mają ci dać PC-ta i to tyle trwa, tak?
No i to takiego pięknego, jak to dostanę, to taka bestia będzie, naprawdę.
Taka, no to na granicy, żeby ci dali, nie?
No jak grancy nie będą ten, to na pewno na bootcampa jakiegoś albo jakiś...
Wypadałoby. A ty dalej Warszawka?
Jak dalej? Przecież ja mieszkam tu.
No to mówię, czy dalej Warszawka.
No tak, no.
No ja nie wiem, bo ty się kiedyś wiesz z Krakowa.
No ale no się przyprowadziłem, żeby grindować.
No i bardzo dobrze, to mi się podoba. Super, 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 super panowie. Gratulacje raz jeszcze, czekamy na reakcję. Czy nie ma reakcji?
Nie ma, bo to nie win.
No, a, no dobra, to ma sens, no dobra.
Jak Mixon ma klipa, no to jest, ale chyba nie ma długich klipów.
Już mówię, już mówię. Mam 8-minutowe.
Już mówię, już mówię. O, w dupę.
No to ma jakieś tam reakcję, jakaś tam jest.
Jest tak.
No to git, nie no, zajebiście.
Klika, znaczy tego.
A tu też był, kurde, reakcja tutaj stara, 14 listopad.
Tak, tak.
O, to były czasy.
No to była to historia tego jest, tego reakcji, bo to 30 oni zagrali gierek.
Ja pamiętam jak grali.
<laughs>
29, 29, to po pierwsze.
29, 29, nie, zajebiście panowie.
<laughs>
Powodzonka na grancach, trzymamy kciuki fest.